Ech. Wiecie Państwo, wszystko tak podrożało. Heh. Czego nie tknąć, prąd gryzie. Ceny skaczą, pieniądz rośnie.
A, nie ma, nie ma ratunku.
A słowo daje. Nie ma ratunku. No, weźmy na ten przykład, o, taką zupę, nie? No, o, po prostu drobiazg, głupstwo, no, woda i tyle. A spróbujcie policzyć, ile ta woda kosztuje. Hmm?
Mój dziadko
No właśnie, właśnie. No, weźmy taki byle jaki produkt, o, o sól. No nic, to drobiazg, głupstwo. A spróbujcie policzyć, ile kosztuje.
A zdarzają się goście, co jak zaczną solić, to trzymaj się mocno.
No.
Proszę, proszę, niech pan soli.
Drugie danie. O, a takie mięso, co? Pozwolą Państwo, że zapytam, ile to mięso kosztuje, co? Ha? To spróbujcie policzyć, ile na głowę wypadnie, he? E, ile to jest funtów?
Cztery i pięć ósmych.
cztery, pięć, no to policzmy pięć. Dla równego rachunku. No to e, po pół rubla złotem, to, to na głowę wypadnie... E, raz, ile nas tu jest?
Czworo.
Aha. No czworo. To po funcie. No to proszę bardzo, po pół rubla na łeb minimum.
A zdarzają się goście, co mięso z musztardą żrą.
No, no, faktycznie. Byłbym zapomniał o musztardzie. Teraz policzcie Państwo do ogólnego rachunku, proszę bardzo. Musztarda, to, tamto, owamto, nabierze się po całym rublu.
No akurat po rublu, a jak Paweł Jelisejewicz szybę łokciem wypchnął, to ile się nazbierało?
No, faktycznie. <laughs> Wyobraźcie sobie Państwo, że przyjmujemy raz gości. No i jeden z nich, no, ma się rozumieć niechcący, <laughs> wybił szybę lustrzaną. Nieźle nas obiad kosztował.
A swoją drogą to, to ten obiad też nie wypadnie tanio. No, można podliczyć.
A elektryczność, a opał.
A faktycznie. No, elektryczność, opał, a lokal?
Dokąd to? Zdaje się, żeście talerz obtłukli.
Głupstwo wytrzyma jeszcze.
Jakie głupstwo? No, jak? No własne mi głupstwo. No przyjmuje się takich gości, a oni naczynie tłuką.
Przecież to czysta strata w gospodarstwie tak talerze tłuc. To po prostu nie do pomyślenia, żeby tak rozbijać. Jeden rozbije szklankę, drugi talerz, trzeci kranik samowara całkiem oderwie i co z tego będzie?
A no szkoda gadać! Takim gościom to trzeba po prostu od razu mordy arbuzem rozbijać.
Dla mnie, towarzyszu gospodarzu, niezbyt uprzejme jest tak słuchać o mordach. Ja bym, towarzyszu gospodarzu, rodzonej matce nie pozwolił sobie mordę arbuzem rozbijać. A w ogóle waszą dupę to też czuć ścierą, też mi go ścina. Wam trzy szklanki dzbanek rozbić i tego wam!
Nie mam w zwyczaju wkładać ścierki do zupy! A może pan wkłada przynajmniej ja Ja panu tego nie daruję, sukinsynu jeden!
Pluję na was, na gospodarza też pluję!